Teraz policzę od 1 do 3 i na 3 połączysz się z ciałem subtelnym Piotra. 1, 2, 3. Jesteś tam. Co widzisz? Gdzie jesteś?
On jest na motorze.
Mhm.
Tak jakby pokazywał mi,
Mhm.
gdzie teraz jest.
Mhm.
Jest na motorze. Porusza się na tym motorze wszędzie.
Mhm. Rozumiem, jeździ po górach, drogach, gdzie jest?
W przestrzeni.
W przestrzeni kosmicznej, tak? Mhm.
Jest w przestrzeni, ale to ona ma zawsze jakąś formę właśnie. Albo są to wzgórza, jakaś szosa, droga taka poza miastem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest też wybrzeże, jest różnie.
Mhm. Czy to jest jego przestrzeń? Własna?
On jest tutaj na planie ziemskim.
On jest na planie ziemskim?
Mhm.
Czyli jego dusza nie odeszła?
Nie.
Mhm. Rozumiem. Czy jest świadomy, że zginął w wypadku?
Teraz już tak.
Mhm. To znaczy teraz, to znaczy w którym momencie
Długo czasu, bardzo dużo czasu nie był świadomy tego.
nie był świadomy, ale teraz.
Nie był w takim szoku
Mhm.
powypadkowym i tak nie mógł się odnaleźć w tym, nie mógł zrealizować, że odszedł.
Mhm. Rozumiem. Dobrze. Czyli jego dusza jest na ziemi, tak? Mhm. A ciało energetyczne jeździ na tym motorze?
Mhm.
Czy to jest dusza?
Ciało energetyczne było uwiezione jeszcze niedawno, ale jest teraz, widzę, że też jest na tym motorze.
Też jest na motorze, tak?
Tak jakby nastąpiło jakieś
Okej. Mhm.
uwolnienie lub zrealizował coś, uświadomiły mu się jakieś właśnie sytuacja, mu się uświadomiła cała.
Mhm.
Udało mu się uwolnić.
Udało się mu uwolnić, fantastycznie. Dobrze. Co jest najbardziej świadomą częścią Piotra?
Serce i trzecie oko.
Mhm. Mhm. Jak on się czuje?
Zaakceptował bardzo dużo i jest w takim dobrym stanie, silnym.
Silnym? Mhm. Dobrze.
Jest świadomie zdecydował się tu jeszcze być, ale już niedługo.
Już niedługo. Dobrze. Chcę, żebyś zobaczyła to miejsce, w którym on jeździ. Gdzie to miejsce się znajduje? Czy to jest jego przestrzeń? To jest na ziemi.
<clears throat> To jest miejsce tego wypadku.
To jest miejsce wypadku dalej.
Tam jest w okolicach, ale
Aha.
przemieszcza się, jest przy rodzinie też,
Mhm.
przy mamie, przy siostrze, przy żonie, jest też przy przyjaciołach, przemieszcza się tak, jakby chce być blisko nich.
Mhm.
I tak jakby przez to, że jego i wibracje i energia się wzmocniły, to tak jakby swoim świadomym wyborem bycia przy nich, tak jakby wspiera ich energetycznie z zaświatów.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Dobrze. Co się wydarzyło? Dlaczego Piotr zginął w wypadku? Niech nam pokaże. Co się wydarzyło wtedy?
Ja widzę iskrę w sercu, widzę jakby
Mhm. Ile osób jechało na tych motorach?
tego nie widzę, widzę tylko, co się w nim działo, w jego ciele.
Co się działo? Mhm.
Widzę, że jest tak jakby zakłucie w sercu, jest tak jakby...
Zakłucie. Mhm. Mhm. Czy to był naturalny proces? Czy ktoś jeszcze z nim na tym motorze? Zobacz to z poziomu fizycznego i ezoterycznego.
Właśnie się temu przyglądam z wielu stron.
Mhm.
To jest tak, jakby ktoś strzelił, jest tam jakaś ingerencja, jest obcy byt i to jest tak, jakby ktoś strzelił harpunem mu prosto w serce. Tylko takim bardziej miniaturowym harpunem, ale jest tam tak jakby strzała z zewnątrz, która idzie
Rozumiem.
w jego kierunku.
Wołasz tego byta. Na 3. Raz, dwa, trzy. Kto przybył?
No ten sam co strzelał.
Jak wygląda?
Twardy, umięśniony taki, prawie że ludzki, ale jednak jest to agresywny byt, to jest drapieżnik, taki łowca.
Jakie ma DNA?
Jest gadzie DNA, ale jest też jakieś pozaziemskie domieszka, jakieś bardzo dziwne. I jest też ludzkie w tym. Jest to hybryda, jest to mieszanka różnych DNA.
Dobrze. Jak ma na imię? Jak ma na imię?
Kserton.
Kserton. Dobrze. Muni, jak on wystrzelił ten harpun, uderzył w to serce, co się wydarzyło?
To Piotr poczuł ból w sercu, ukłucie. Na planie fizycznym to było silne. To był atak w ciało energetyczne. Ciało energetyczne też należało do tego byta już wcześniej, bo było uwięzione. On tak jakby zrobił sobie z tego zabawę, tak?
On już należał wcześniej? On należał?
Tak, bo był w pułapce. Tak, on był już wcześniej w pułapce.
Ile wcieleń on należał do tego, był w tej pułapce z tym bytem podpiętym?
13.
13 wcieleń czy lat?
Wcieleń.
Wcieleń. Rozumiem.
Tak jakby on zadecydował o tym, kiedy on umrze, kiedy on znowu odejdzie. Tak jakby nie mógł dokończyć swojego wcielenia, bo on go tak jakby znowu wytrącił tej inkarnacji.
Chcę, żebyś zobaczyła te poprzednie wcielenie. Jak wyglądały życia Piotra?
Były długie, czy były tak samo krótkie?
Nie były długie.
Mhm.
Nie były długie.
Mhm.
Nie były tak samo krótkie, ale były różnie długie, ale z reguły krótkie wcielenia. To szybko tracił życie.
Szybko tracił życie. Rozumiem.
Tak jakby zasmakował tego życia i zanim się dobrze w nim rozsmakował, no to już tracił je.
Dobrze. Mhm. Odchodził. Rozumiem.
Mhm.
Dobrze. Jak on mu ciało energetyczne było przejęte, czy w tym momencie zabiera mu ten byt energię? Zobacz jego ciało energetyczne tam jest.
Teraz nie. Nie, ponieważ się uwolnił.
Mhm.
Nie widzę sytuacji, ale ma to związek coś też z mamą Piotra i z jej energetycznym ciałem. W każdym, były przekazane informacje dalej i on te informacje korzystał do uwolnienia się i wykorzystał tą szansę i to mu wyszło.
Rozumiem, czyli jest teraz wolny, tak? Od tego bytu.
Tak, to jest od krótkiego czasu, tak.
Fantastycznie, pięknie. Fantastycznie. Dobrze.
Ale jeszcze tu jest, bo jeszcze jest tak jakby
Mhm.
wzrastały jego wibracje, on je zwiększał, łączył się ze swoją mocą, ze swoją miłością i
Mhm.
świadomie podjął decyzję, żeby jeszcze tutaj być.
Rozumiem.
Tylko że wie, że będzie odchodził, ale jeszcze tutaj jest i wspiera.
Wspiera. Muni, po twojej lewej ręce kot Boni usiadła na komputer, jakbyś mogła machnąć. Ta ręka, dobra. Mhm. Boni, zejdź. Okej, fantastycznie. Dobrze. Powiedz mi, Muni, dlaczego Piotr miał operację na kręgosłup?
Miało to związek z jego podpięciami, z jego wyciąganiem energii z niego.
Mhm. Mhm. Rozumiem.
Osłabiony kręgosłup na planie fizycznym, niewystarczająca ilość energii, podpięcie też w tym miejscu.
Dlaczego? Mhm. A powiedz mi, dlaczego Piotr wybrał sobie właśnie Elżbietę za mamę?
Bo uważał ją za bardzo silną duszę i że wybrała zadanie, żeby wyjść z roli ofiary, żeby
Mhm. Mhm.
Wygrać ze swoim strachem, połączyć się ze sobą. Bardzo wysokie cele wybrała sobie na tą inkarnację tu teraz i to widział jako najlepszą szansę też na uwolnienie siebie.
Rozumiem. Czy razem kiedyś inkarnowali? Mieli wspólne wcielenia?
Były trzy wspólne inkarnacje. Tak mi się z jego punktu widzenia pokazują tu trzy.
Mhm. Jak one wyglądały? Kim byli dla siebie?
Przyjaciółmi, sąsiadami i też matka i syn.
Mhm. Matka i syn. Mhm. Czy te relacje były ciepłe?
Tak, bardzo. Zawsze była silna nić porozumienia.
Mhm.
I takie na wspólnej fali byli.
Mhm. Tak właśnie Elżbieta mówiła, że zawsze on mógł na nią liczyć i ona na niego. Mhm. Dobrze.
Tak, silne połączenie.
Mhm. Mhm. Powiedz mi, jaki wpływ wywarła śmierć Piotra na jego rodzinę, a zwłaszcza na Daniela?
Takie
Mhm.
jakby się ziemia pod nogami
Zapadła?
zapadła.
Mhm.
Jakby takie utrata zaufania.
Mhm.
Powstał taki strach zatrat.
Zaufania we wszechświat?
Tak, tak.
Wszechświat? Mhm.
Życie, takiego pierwotnego zaufania, takie załamanie się pierwotnego zaufania, takie niezrozumienie, taki brak pojęcia, coś, dlaczego się to wydarzyło, takie znaki zapytania w głowie.
Tak. Mhm. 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 Rozumiem.
Taka wewnętrzna, taka jakby została wyrwana wewnątrz dziura.
Mhm. Dziura zrobiona w ich sercu.
Tak, koło serca, że jest taki, przynajmniej widzę przy Danielu, jest taki otwór ciemny i taki przeciąg straszliwy, taki chłód tam koło serca przewiewa.
Mhm. Rozumiem. Mhm. Czy Piotr rozmawia z dziećmi? Z Lilią, Lilką?
Telepatycznie się z nimi kontaktuje.
Mhm.
One tego nie odbierają telepatycznie, bo nie potrafią tego zastosować, ale mogą się tego nauczyć.
Mhm. Mhm.
Tak, obrazy im przesyła, poprzez obrazy się komunikuje, poprzez uczucie też przesyła uczucie, takie uczucie ciepła, miłości, bezpieczeństwa.
Mhm.
Stara się tak jakby ich wesprzeć swoją energią miłości.
Mhm. Fantastycznie. Mhm. Czy Piotr był przy porodzie jego siostrzenicy Wiktorii?
Był.
Był. Mhm. Ela powiedziała, że była taka sytuacja, że Wiktoria się urodziła i nagle zaczęła mówić dużo. Mhm. Tak jakby czas się zatrzymał i po prostu wszyscy się śmiali, jak ona mówi. Co to był za moment?
No, był moment, że rzeczywiście wszyscy byli, ale on też był.
Aha.
I ona go nie tylko wyczuwała, widziała go również.
Mhm.
Widziała jego ciało energetyczne. Widziała go.
Rozumiem. Mhm.
I ich fale były ze sobą zestrojone.
Mhm.
Mhm. I ona czuła się bardzo bezpiecznie, bo widziała wszystkich w inkarnacjach, wszystkich w ciałach fizycznych i jego bez ciała.
Mhm.
I to dało jej takie bardzo silne poczucie bezpieczeństwa i połączenia również, mimo że sama już była w ciele fizycznym, połączenia ze światem energetycznym.
Rozumiem.
I tak jakby nie boi się zetknąć z tym światem energetycznym. Jest na to otwarta przez to, że miała bezpośredni dostęp i on też ją przywitał.
Fantastycznie, pięknie. Mhm. Czyli Piotr jest wolny, tak? Teraz ładuje się energetycznie.
Jest wolny.
Fantastycznie. Pozwolisz mi porozmawiać z Piotrem?
Tak.
Dziękuję Ci bardzo. Na 3. 1, 2, 3. Piotr?
Tak.
Cześć.
Witaj.
Rozpoznajesz mnie? Wiesz, kim jestem?
Domyślam się.
Mhm. Powiedz mi, jak się czujesz?
Rewelacyjnie.
Rewelacyjnie? Super. Jesteś wolny?
O tak.
Fantastycznie. Super. Mhm. Chciałbyś coś przekazać swojej mamie Elżbiecie?
Już przekazuję jej cały czas
Mhm. Elżbieta mówi, że nic nie czuje.
tyle. Potrzebuję lepszego, głębszego połączenia ze sobą, żebym mógł telepatycznie się kontaktować, żeby mogła te same obrazy, te same wizje widzieć, które jej przekazuję.
Mhm. Mhm.
Potrzebuję lepszego kontaktu ze sobą, mniej strachu, więcej miłości, więcej zaufania. Ale cały czas jestem przy niej.
Jest moją najukochańszą mamą.
Mhm.
Tak będzie.
Mhm. Fantastycznie. Super.
Przesyłam jej całą moją miłość. Wspieram ją, dzieci również, całą rodzinę.
Mhm. Mhm.
Ale dzięki niej udało mi się tyle w życiu osiągnąć i mieć tak wspaniałą rodzinę i być takim człowiekiem, a nie innym.
Mhm. Mhm.
Za to będę jej zawsze wdzięczny i jestem przy niej i wspieram ją, jak tylko mogę.
Mhm. Mhm.
Nigdy nie jest sama. Zawsze przesyłam jej swoją energię.
Nigdy jest sama. Fantastycznie. Mhm. Powiedz mi, Ela właśnie powiedziała, że ktoś przeszkadzał Ci w osiąganiu sukcesów sportowych. Co Ci przeszkadzał?
To wynikało też z podpięcia wcześniejszego.
Wcześniejszego, ale już go nie ma, tak?
Tak. Nie, nie ma.
Nie ma. Dobrze. Chcę, żebyś zobaczył swoje ciało jeszcze od góry do dołu. Jakby coś było w tobie, co nie należy do ciebie, będzie świecić na czerwono. W tobie i naokoło ciebie. Raz, dwa, trzy. Zobacz siebie. Piotr, zaświeciło się coś? Tak.
Oczekiwałam, że przynajmniej się motor zaświeci, ale nie, nie zaświecił się. Nic się nie zaświeciło.
Nic się nie zaświeciło. Czyli wszystko jeździsz na swoim motorze, tak?
To jest mój własny, tak.
Fantastycznie. Super. Chcesz sobie podnieść wibrację jeszcze wyżej?
Nie, są świetne.
Są świetne. Jesteś gotowy, żeby wrócić do jedności?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie? <laughs> Dobrze. Spoko. Rozłącz się całkowicie.
Chcę tu z nim jeszcze trochę pobyć.
Tak? Mhm. Dobrze. Rozumiem. Dobrze, mam wiadomość dla Ciebie.
Jaką?
Mama chce Ela, mama Ela chciała Ci powiedzieć, że Cię bardzo, bardzo kocha.
Czuję to.
Mhm.
Nigdy nie przestałem tego czuć. Taka właśnie była zawsze.
Mhm. Mhm.
Moja miłość się z nią również łączy i ją otula.
Fantastycznie. Dobrze. Rozłącz się całkowicie od Muni. Raz, dwa, trzy.
Moni?
Tak?
Jak się czułaś przepuszczając Piotra?
Bardzo dobrze. Bardzo wysokie wibracje, jest taki świetlisty, silny, radosny, optymistyczny. Tak jakby był taką bardzo jasną gwiazdą na niebie.
Fantastycznie. Chcę, żebyś jeszcze raz go zobaczyła na tym motorze. Czy jeszcze coś jest w nim, co nie należy do niego? Świeci na czerwono.
Nie widzę niczego takiego.
Nie ma. Dobrze. Dobrze, czyli Piotr wraca na swoich warunkach do jedności, tak? Nie chcę przyspieszyć procesu.
Nie chcę pospieszyć. Chcę zostać przy nich.
Chcę jeszcze zostać przy nich.
Mhm.
Ale już jest na wolne, tak?
Jest wolny, sam się uwolnił.
Całkowicie.
Tu ten impuls poszedł od mamy do niego.
Tak. Mhm.
I on go uchwycił.
Fantastycznie. Super. Pięknie. Fantastycznie. To jeśli Piotr jest gotowy, to powiedz mu, żeby otworzył własny portal i wyszedł z twojej przestrzeni.
To była jego przestrzeń.
No to my wychodzimy, tak?
Tak.
Dobrze. Moni, teraz policzę od 1 do 3 i na 3 otworzysz swoje oczy. 1. Rozłączasz się ze wszystkim i wszystkimi całkowicie. Cała twoja energia zaczyna wpływać do twojego ciała. Twoja miłość, twoja radość, kreatywność, cała energia zaczyna wpływać, pulsować w twoim ciele. Zaczynasz czuć swoje wibracje, swoją moc, swoją siłę, swoje piękno. Cała energia wpływa do twojego ciała. Czujesz jej moc, siłę. Jesteś piękna, radosna, szczupła, szczęśliwa, kochana. Czujesz się fantastycznie w swojej energii. Fantastycznie. 2. Wybudzasz całe ciało fizyczne ze snu hipnotycznego. Zaczynasz poruszać palcami u nóg, kostkami, kolanami, biodrami, głową, szyją. Całe ciało fizyczne wybudzasz ze snu hipnotycznego. Fantastycznie. Mhm.
Czujesz swoją energię, czujesz swoją miłość, radość, kreatywność. Czujesz swoją siłę, swoją moc w sobie. Czujesz się fantastycznie w swojej energii. Uwielbiasz swoją energię. Jesteś piękna, radosna, szczupła, szczęśliwa, kochana. Czujesz się wyśmienicie w swoich wibracjach. Fantastycznie. Jesteś gotowa do tego, żeby otworzyć oczy. 3. Jesteś z nami. Cześć, Moni.
Cześć.
Jak się czujesz?
Dobrze.
Fantastycznie.